W tej kategorii wagowej wystąpi 12 zawodniczek i są to Martyna Pazur, Transbet GKS Andaluzja, Piekary Śląskie. Angelika Twardowska, MGLKS Grom Więcbork. Paulina Drozda, KS Agros Zamość. Joanna Turczyn, także KS Agros Zamość. Karolina Małecka, UOLK Ostrów Mazowiecka. Klaudia Kość, LKS Znicz Biłgoraj. Martyna Piątkowska, KS Raszyn. Eliza Ciołkosz, UKS Talent Wrocław. Joanna Michalik, Transbet GKS Andaluzja Piekary Śląskie. Natalia Wypart, Gulks Niemce. Weronika Majewska, AKS Koszalin. I Angelika Kaczmarczyk, Max Tytan Oława. A zatem czas na prezentację. Się Piątkowska do trzeciego Małecka. A duet trenerski tym razem to Jacek Mazur i Rafał Pazur, tata tej zawodniczki. Podejście zaliczone i w tej chwili Martyna na prowadzeniu. Piątkowska podwyższa, zatem 65 zaatakuje Karolina Małecka, UOLKA Ostrów Mazowiecka. Do 66 przygotowuje się Martyna Pazur, do 67. Przed podrzutem nie będzie przerwy. Proszę zawodniczki Agrosu Zamość o przygotowanie do pierwszych podejść w podrzucie. Martyna Pazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie, podejście drugie. Przygotowuje się Martyna Piątkowska. Podejście zaliczone. 69 kg proszę.
Martyna Pazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie wykona podejście trzecie. Podwyższa 70, koledzy. Do 80 przygotowuje się Angelika Kaczmarczyk.
I mocne poderwanie.
Podejście zaliczone i to rekord życiowy Martyny. 80 kg proszę na sztangę. I już tylko jedna zawodniczka pozostała na pomoście, Angelika Kaczmarczyk. Max Tytanoława wykona podejście pierwsze. Pierwsze podejście wykona Martyna Mazur, Transbet GKS Andaluzja Piekary Śląskie. Przygotowuje się Martyna Piątkowska. Podejście niezaliczone. 85 pozostawiamy. Drugie podejście wykona Martyna Mazur, Transbet GKS Andaluzja Piekary Śląskie. Do 88 w dalszym ciągu przygotowuje się Martyna Piątkowska. Martyna Mazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie.
Podejście zaliczone. To 86 poproszę. I ponownie ta sama zawodniczka Martyna Mazur wykona podejście trzecie. Pazur wykona podejście trzecie. Do 88 w dalszym ciągu przygotowuje się Martyna Piątkowska. Podejście drugie. Podwyższa 91 kg, proszę na sztangę. Martyna Pazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie wykona podejście trzecie. Do 92 przygotowuje się Piątkowska. Podejście zaliczone. 92 kg proszę na sztangę, a Martyna Pazur zaliczyła w dwuboju 162 kg. Pierwsze miejsce, złoty medal wywalczyła Angelika Kaczmarczyk, Max Tytan Oława 87 kg. Srebrny medal, drugie miejsce zdobyła Martyna Pazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie, wyrywając 71 kg. A na miejscu trzecim uplasowała się Martyna Piątkowska, Klub Sportowy Raszyn, 67 kg. Dziękuję bardzo. Teraz dekoracja za podrzut i ponownie na najwyższy stopień podium zapraszam Angelikę Kaczmarczyk, Max Tytan Oława, która podrzuciła 110 kg.
Tym razem srebrny medal zdobyła Martyna Piątkowska, KS Raszyn, 96 kg. A brązowy medal dla Martyny Pazur, Transbet Andaluzja Piekary Śląskie, która podrzuciła 91 kg. Dziękuję dziewczęta, gratuluję bardzo serdecznie i z przyjemnością informuję, że mistrzynią Polski juniorek na rok 2021 w kategorii 71 jest Angelika Kaczmarczyk, Max Tytan Oława. Rezultat bardzo dobry, 197 kg. I zapraszam trenera złotej medalistki na podium również. Bardzo proszę. Pan Waldemar Ostapski, zamaskowany dokładnie, odbierze złoty medal. Wicemistrzynią Polski juniorek w tej wadze jest Martyna Piątkowska, KS Raszyn, a jej rezultat 163 kg. Zadecydowało ostatnie jej podejście w podrzucie. Trzecie miejsce i brązowy medal wywalczyła Martyna Pazur, Transbet GKS Andaluzja Piekary Śląskie, 162 kg. Miejsce czwarte dla Karoliny Małeckiej, ULK Ostrów Mazowiecka, jej wynik 135 kg. Na miejscu piątym uplasowała się Weronika Majewska, AKS Koszalin, 128 kg. I miejsce szóste wywalczyła Eliza Ciołkosz, UKS Talent Wrocław, 121 kg w dwuboju. Zapraszam do wspólnego zdjęcia. Bardzo proszę. Gratuluję bardzo serdecznie Wam, dziewczęta. Życzę podczas kolejnych startów tylko zaliczonych podejść i jak najlepszych postępów, jak największych postępów. Dziękuję oficjelom. Za niespełna 2 minuty kolejna grupa startowa. Dziewczęta z kategorii 76 i 81.